Siemanko, widzowie, w tym odcineczku gramy znów z tym Guys, tym razem na innej mapce, co ja gadam, widzowie, już się rozgadałem. Dobra, widzowie, na innej mapce, na ICH, nie wiem, jak to się nazywa, to się mówi, dobra, ale wiem, że to jest lodowa mapka, bardzo marzno tam, bardzo marzno, a ja nie jestem bardzo ubrany, więc mi będzie bardzo zimno. Nawet nie mam czapki, ale mam za to długie włosy dookoła siebie. Widzowie, liczymy w tym odcinku na internet, żeby działał, ale widzowie, trzeba tutaj powygrywać, ale na początek gry oczywiście muszę 10 sekund czekać. Jak na początek zapomnę, to potem jak sobie przypomnę pod koniec gry gdzieś, to potem muszę spaść i czekać 10 sekund. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pik! Wydawać. Jak blisko. Dobra, przejdziemy to raczej. Nadziuś, jak to oglądasz, to bardzo pozdrawiam. Bardzo pozdrawiam Nadiosa. Bardzo, bardzo dobra, widzowie, będę pierwszy. Pik! Bum, jak szybko wleciałem na metę. Widzowie, tego to ja się nie spodziewałem. Co? Jak on dziwacznie poleciał? O, dawaj gościu, dawaj Selena. Przecież to jest prawdziwy gość Ruslana. Przecież on jest prawdziwym gościem i jeszcze wcale nie umie grać. Przecież on powinien, widzowie, umieć grać. Dobra, widzowie, nikt nie zgadnie, co wybrałem na drugą mapkę. Nikt nie wie, nikt tego nie wie, nikt nie wie. Dobra, widzowie, trzeba to wygrać, to wiem. Mamy aż nie tak mało procent, ale coś tam zostało. Ale oczywiście mamy, więc widzowie, nic się nie dzieje. Oczywiście mogę też robić, widzowie, jak chcę do tyłu, mogę sobie tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, pędzę. No prawie się od tego odbiłem. No myślałem, to spróbuję. Dobra, już nie próbuję, widzowie, tego nie przejdę.
Robi się, słuchajcie, ciężkawo. I też pozdrawiam każdego z widzów Aberalele, bo to mój ulubiony youtuber. Mam nadzieję, że każdego też. No nie, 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 widzowie, co ja robię za błędy? O nie! Co to się stało w ogóle? W ogóle niby tak dobrze gram, a teraz tak słabo. Ostatni, ja, widzowie. Widzowie, widzowie, było ciężko, ale jakoś się udało. Jest bardzo dobrze. Trzeba wygrać finał, ale może ciężko. Ale pierwszą gierkę to wygrałem na S jako pierwszy. Więc może drugą też. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, pędzę. Prawie mi się udało. Ale widzowie, ja w Kombonie i Murder Dashu już umiałem sejwować i nagle jakoś mi się to mi nie udawało. Udało mi się z 4 razy zasejwować, bo tak ćwiczyłem. Z pół godziny mi się udało. Dobra, pędzę, pędzę, pędzę. Będę, jest. Pyk, pyk. Pyk. Pięknie, widzowie, pięknie. Widzicie, mój film może trwać najdłużej 15-30, coś takiego. Chyba najdłuższy taki mam. A już trwa 5 minut, więc jeszcze pewnie dwie gierki jakoś tam się zmieszczą. Trzeba szybko grać, nie można na nikogo czekać. Na pewno tak pod metą, jak tylko ja jestem i czekać się na kogoś, żeby go zdenerwować, że ktoś jest już przy mecie, a ja sobie tak bo nie można tracić czasu, tak to będę musiał na przykład zagrać dwie gry i film będzie trwał 11 minut, a nie 15, bo widzę, jakbym sobie zweryfikował, to wtedy bym mógł, ale nie mogę zweryfikować. Bo tak to będę dawał półgodzinowo, ale niestety nie mam zweryfikowanego. Dużo osób ma, ale ja niestety nie mam. Ale muszę się cieszyć z tego, że w ogóle mogę coś dodawać. <laughs> Wow, już miałem iść 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja już na początku widzę, miałem iść i musiałem, bo gdy to przejeżdżałem, to musiałem zacząć. Ej, dawaj. Wybij. O nie, ja Się tak podlecieć. Jakżem poleciał, wow. To przenika? A, to chyba przenika. Ała! To zabolało, ale lecimy, bo się pobawiłem i teraz mogę tego nie przejść. Jak teraz się o coś uderzę, to nie przejdę, ale jest! Żem się pobawił, widzowie, i źle było. Ale jest i tak dobrze bardzo. Trzeba to, widzowie, wygrać, bo wygrano liczy o wszystko. Trzeba wygrać, widzowie. Tylko ja bym chciał, żeby mi się ten triczek udał, bo przed chwilą to prawie się udało. Bo ja też mogę się nie doskoczę aż tak daleko, bo taki jest najlepszy trik, ale tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, widzowie, lecimy! No nie udało mi się. Dobra, ale to mi się udało, więc muszę to pomijać. O, wow, wow, wow. Nie, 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 oberwałem, oberwałem. Oberwałem od kuli, kula. Nie denerwuj mnie. Nie, nie, nie. Dobra, widzowie, trzeba lecieć. Gdzie ta kula poleciała? Nie, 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 nie. Jest bardzo źle. Nie mogę odpaść. Dobra, nie odpadnę. Prawie wyleciałem poza mapę. Widzowie, w tamtej rundzie to tak zacząłem od dwóch liczyć, dlatego że bo coś mówiłem i potem się spóźniłem z zaczęciem liczenia do 10. Ale dobra, kto chce się ze mną dodać, to Maxiu Q Q spacja E, a na innym telefonie to maxek.qq. Dobra, widzowie, spróbuj. O nie, muszę spaść teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bo chciałem, bo zacząłem za wcześnie. No niech to no. Trzeba ich dogonić. Jak zalecę bezbłędnie, to mam szansę na wygranie tej gry, ale tak to nie wiem.
Jest! Nie mogę tego zmarnować. Pyk! Prawie wleciałem poza to. O, widzowie, jest już 15:05. Dobra, widzę, mogę jeszcze jedną gierkę zagrać, bo widzę, że powinno mi starczyć czasu. Zależy od botów, wiecie. Trzeba, widzowie, wszystko się uda. Dobra, ponowne łączenie z grupą. Wow, widzowie. <clears throat> Widzowie, ja bym was prosił tylko o zasubskrybowanie mojego kanału i dać lajka, bo widzowie, ja tak strasznie się staram w te filmy, tak strasznie, tak mi długo to zajmuje, tak dużo już filmów dodałem, a zanim będzie jak zobaczę, że dalej tego to już mogę zakończyć kanał, ale raczej nie zakończę. A muszę wyjść i tak się ruszyłem, a nie mogę się ruszyć. Dobra, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bo jakby się ruszyłem, tak jakbym się ruszył w tył, to bym tak mógł, ale się ruszyłem w przód tak troszeczkę. Normalnie troszeczkę się ruszyłem w przód. Niechcący, no to moja pamięć jest zła, ale dobra, widzowie, lecimy. Opla, no nie. Widzicie tutaj, widzowie, pyk, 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 pyk. Teraz jakoś słabo sobie, widzowie, radzę, bo lepiej sobie radziłem. Bo wcześniej to lepiej sobie radziłem, wam powiem, bo teraz to jakoś za dobrze to nie jest. Więc to jest bardzo... No, kościół Cristiano Valdo, nie dasz czego, nie dasz rady. Ty już nie masz szans, Krzysiu, na wygranie finału. <laughs> Cristiano Valdo to przecież zwycięzca wszystkiego, a nie przegryw jakiś. To jest jakiś przegrywo, nie umiem nawet przegrać. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No tak już nawet to nie miałem się ruszać. Pyk! O nie. No to też mi się nie udało. A nie, nie przejdę już tam. O nie, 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 nie. Jak ja widzę, jak oni mnie widzowie doganiają, to jest mega przypali są. Ale dobra, my to i tak wygramy. My wygramy finał. O nie! Dobra, nie Finał. Musimy to wygrać w ogóle. Pyk, pyk. Dobra, jeżeli podwójnie, to by mogło mnie uderzyć. Już by było trochę nieprzyjemnie. Jakżem wyleciał, widzowie. Dobra, widzowie. Jedna osoba, która mnie ostatnio zasubskrybowała, to... Sprawdzę na innym telefonie. Czekajcie, widzowie. To Nacjon. Więc Nacjon, gdy oglądniesz ten filmik, to widzowie, Nacjon będzie decydował, jak będziemy grać potem w Stumble Guysie. O nie. 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Chyba muszę. Jest. Pyk. Jakżem poleciał, ale za bardzo. Mam jeszcze szansę. Jest! Wygram to! Wygram to! Jest! Dobra, ja pozdrawiam każdego tutaj. Nacjon. Nacjon też ma kanał, wpadajcie do Nacjona. Ja na Nacjonowi tam napiszę, że gdy już wszystkie mapy będę gdy już na wszystkich mapach będę grał i tak aż do Hot Wheels Hustle, to potem Nacjon będzie decydował, co będę robił w Stumble Guysie. Siemanko, cześć! Trzymajcie się!